Witam, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kamaz, a w tym odcinku zobaczymy sobie wbicie pierwszej odznaki na Huraganie. Także droga do trzech M O E na nim póki co jest bardzo ciężka, no ale tą pierwszą odznakę myślę, że w tej bitwie wbijemy. Mamy linię Mannerheima i pojedziemy sobie na lewą stronę. Jak widzę, dużo tutaj jest hateków. Obawiam się nieco zjazdu I S A siedem i tych dwa sześć zero, dwa sześć zero i obiektu dwa siedem siedem na dół. Hmm. No chciałbym bardzo, żeby tak się nie stało, żeby one sobie pojechały najlepiej gdzie indziej, a ja mógłbym sobie sfarmić te esetki. Tak byłoby tutaj wy-, wymarzony to byłby scenariusz. A co z niego będzie, to zaraz zobaczymy. Ja sobie tutaj stoję póki co na cicho, żeby móc dać pestki w przejeżdżające czołgi, ale z tego co widzę tutaj nic nie ma póki co. I dwa sześć zero i zapewne również I S siedem pojechały na tamtą stronę. Tak jest. Także tutaj będzie można grać agresywnie. Zaraz zob-, zobaczymy, czy, czy cokolwiek tutaj pojechało na tę stronę. Mam nadzieję, że tak. Aha, esetki są tam. Także my sobie od razu przejeżdżamy na daleko. Spotniliśmy E pięćdziesiąt jeszcze. No, damy sobie jedną pestkę, esetkę. Oj, oj, oj. Może ja sobie chwilę tutaj jednak poczekam, bo ten Heavy, nie wiem, czy on się tutaj przejedzie. Hmm. Pytanie, czy to jest w ogóle dobry pomysł, żeby tam przejeżdżać, bo oni już będą na naszej bazie za chwilę. Jest lodu-, jest lodówa i ja dostałem spota, to było <laughs> bardzo ryzykowne. No niestety nie udało się zrobić pestki. Ja nie wiem, czy ja teraz nie dałem blinda w ogóle w tego E pięćdziesiąt. Dajemy blinda sobie w lodóweczkę. No, nasz Heavy tam nic nie spotuje za bardzo. Ja się muszę tutaj pilnować, żeby przypadkiem nie dostać pestki od lodówki właśnie. Ona strzeliła, jak widać. Albo i nie strzeliła. Chyba strzeliła, tylko nie wiedziała, że się spotuje. Tak mi się wydaje, ale to nie jest chyba dobrym pomysłem granie tutaj. Dobrym, lepszym pomysłem byłoby pojechanie po tego fosza, który raczej nie zdejmie nam pięć siedem na magazynek. Aha, nasz pięć siedem sobie już z nim radzi, także Hmm. No tutaj... Okej, nasz Heavik sobie jednak nie poradził. Tam jedziemy mu pomóc, nie ma co. Tamta pozycja wydaje mi się, że nie będzie zła. Zwłaszcza, że E pięćdziesiąt tutaj teraz podjechało, także <laughs> Heavik zdążył załadować dwa magazynki, zanim, zanim Foch przeładował jeden. No tak to niestety wyszło. Dziwi mnie, czy ten Foch zrobił tylko jedną pestkę w tego Heavika, czy z jedną przyjechał. Nie wiem, o co tutaj chodzi, ale coś tutaj poszło ewidentnie nie tak. O, mi się nie udaje podjechać, bo nie chcę przeszkadzać też temu Heavikowi. No, cofnij się troszeczkę, ja sobie hajeczka dam. Okej. Udało się zdjąć F V. Także tyle tutaj dobrego. Im ten push delikatnie nie wyszedł. A my sobie spróbujemy teraz sfarmić tego S sto. I tak szczęśliwie dla nas podje- się kontuje, że możemy dawać w górę. Teraz niestety ta pestka nie weszła i dobrze jak on by jeszcze raz tak samo właśnie się cofnął. Bo wiesz, z naszą penetracją nie jest go za łatwo przebijać. Mamy tutaj tylko trzysta piętnaście. Także no to jest bardzo mało jak na dziesiąty tier niestety. No, szczęśliwie udało się w końcu. Nie świecił się S T R V, Grill i Holly. Ok, wiemy już, gdzie jest S T R V. Widzimy tutaj E pięćdziesiąt, który nam niestety dał pestkę. Chcielibyśmy spotnąć również esetkę. Daje się spotnąć i dać pestkę, także to bardzo dobrze wyszło. Wydaje się też dać szczęśliwie pestkę w E pięćdziesiąt, także rozwija się ciekawie tutaj. Fajnie, jakby ktoś mógł też strzelać w to E pięćdziesiąt.
Pojazd przeciwnika został trafiony.
S T R V wjechał. Także to nie jest zbyt, zbyt korzystna informacja niestety. Mamy cztery tysiące zrobione. I nie wiem, czy aktualnie nie powinienem się stąd wycofać, bo ja tego S T R V outspotował nie będę. Ewentualnie dopiero po strzale, a ja się będę raczej spotował tutaj. Także ogólnie to zapowiada się na bardzo, bardzo długą bitwę.
Spróbuję dać jednego heka, zobaczyć, czy on tam cały czas jest. Dostałem spota, a to jest dziwne. Teraz nie wiem, czy on stamtąd wycofał, czy co on tam wymyślił.
Odbił się.
Nie udało się niestety setkę dać pestki. No i tutaj ciężko to widzę póki co. Nasz Heavy miał kumula, mógłbyś sobie tutaj z tą setką coś pomyśleć. Aczkolwiek ja chyba stąd cofnę teraz. Nie widzę tutaj za bardzo sensu mojego bycia. Okej, dostałem jeszcze spota. Także ten S T R V chyba tam cały czas gdzieś, gdzieś jest. Tutaj zawsze delikatnie ręce drżą, jak się tędy przejeżdża. No i wydaje mi się, że raczej przemieści się na drugą stronę całkowicie. Hori jest zdjęte. Także w zasadzie tylko ten dwa sześć zero jest tam. No może, może mieć ewentualnie pomoc grilla, chociaż ja tu teraz spota dostaję i tego spota dostaję tak jakby stąd. Wydaje mi się, że tam może ten grill siedzieć, chociaż dziwne, żeby mi pestki nie dał, ale no jest, jest taka opcja. Fajnie, jakby naszym się udało puszcząć tego dwa sześć zero, jest one-shotny. I dojeżdżałem go w czterech, w trzech, także wydaje się, że uda się to zrobić. No i teraz nam, jak nam się strona nieco oczyściła, to mamy tu jakieś pole do popisu teraz. Ja raczej pojadę całkowicie po szerokości, żeby się nie narazić właśnie na spota od tego E pięćdziesiąt bądź S sto. Chociaż może właśnie warto byłoby spotnąć to S sto. Może właśnie byłoby warto. Jeszcze trochę mi zasięgu brakuje do nich. Ok, spotnęło się pięćdziesiąt. Także na spokojnie sobie spróbujemy tutaj wypestkować. Jest S sto bokiem. No, niestety źle to poleciało. Ja dostaję spota od S T R V z górki. Mam nadzieję, że mu nie wylosuje. Czy to jest żart? trzysta dziewięćdziesiąt alfy ma S T R V. Losuję mu czterysta sześćdziesiąt. Czy to jest żart?
No i niestety tak się prezentują te bitwy na tym czołgu. No cały czas jest coś, co przeszkadza w zrobieniu dobrego wyniku, bo tutaj jeszcze szło naprawdę dużo zrobić. Mogłem spotnąć całą tą esetkę, wystarczyło, że przejechałbym, przedostałbym się tutaj, wychyliłbym stąd, spotuję esetkę i nasi ją robią za darmo. A tym <laughs> został jeszcze grill, którego można było spotnąć. Artyleria, S T R V na osiemset H P, także to było naprawdę mnóstwo damage'a jeszcze do zrobienia. A tymczasem nie zabija S T R V, któremu losuje czterysta sześćdziesiąt damage'a. No niestety, takie są realia grania. R N G nie daje, albo właśnie daje cały czas o sobie znać i szkoda tylko, że mam odczucie, że na tym czołgu zazwyczaj jest to przeciwko niż, niż ze mną, ale no niestety tak to już jest. Nic się na to nie poradzi. Trzeba to po prostu jakoś przezwyciężyć. No te cztery minuty myślę, że sobie już po prostu zobaczymy, czy nasi będą w stanie tu coś wymyślić. No oni na pewno tego nie puszczą z, ze S T R V-em, który nie może jeździć. O, jest S T R V. Dobrze, jakby go artyleria teraz dobiła. Albo nasz właśnie Hebik. Czemu on nie strzela? A, przeładowuje sobie na kumule. Boi się, że z ataku by nie przebił. No ale teraz go już nawet nie spotnie. Musiałby ciemno magazynek wystrzelać. Teraz ma spota. No w lewo trochę niżej, no. Aha, on haeki chyba załadował. Nie, dobra, jednak kumulacyjny, zwracam honor. Obawiałem, że mogą być to haeki, ale... Właśnie myślałem cały czas, że ten S T R V mimo wszystko patrzy tego Hewika, ale no niestety, jak się okazało, on był wychylony na górze. Ta esetka dalej tam musi siedzieć, no raczej wątpię, żeby stamtąd odjeżdżała. No i czy nasi będą teraz na tyle, na tyle mocni, żeby tu coś... O, jest grill. Tak jak myślałem, on jednak był tutaj. Myślałem wcześniej, że może on stoi tu, ale... No i właśnie, teraz taki Hewik sobie zebrał tysiąc czterysta spota i bitwę to robi jednak. Wszystkie, cały ogień teraz we sto. A coś słabo to idzie zabijanie go naszym. No na pewno kluczem do sukcesu teraz jest zabicie tego grilla, który ma szesnaście H P.
Ja bym strzelał na twoim miejscu tym heavikiem. Zwłaszcza jak on teraz strzelił. Teraz to musisz podjechać pod kamień, żeby cię artyleria nie zabiła. A tu masz inne plany, okej. No, kto inny sobie damage zrobi, nie ma, nie ma co. O, no i została tylko artyleria, także długa bitwa. Niestety mało żeśmy zrobili jak na to, ile żeśmy żyli mimo wszystko. Ale no, nie było, nie było to łatwe tutaj. Zrobiliśmy dobry movement. No, mogłem teoretycznie tędy pojechać, bo liczyłem się z tym, że ten S T R V może tutaj być, ale wiedziałem, że mam je na trzy hity, a nie na jeden. A nie na dwa, przepraszam, ale no widać trochę inaczej to wyszło. No i niestety jeszcze artyleria tutaj dobiła nam heavika, także jeszcze chwilę ta bitwa potrwa. Zwłaszcza że S sto, które dojedzie, też prawdopodobnie jeszcze, jeszcze dostanie od niego tej artylerii. Pytanie, co I S siedem tutaj zrobi. Zaraz zobaczymy. Ostatnia minuta. Wylosuje artylerii? Raczej nie. I S A siedem nie powinno wylosować, ale o, nawet nie celował Isa. Także zobaczymy sobie teraz końcową tabelę. Ok, udaje się być tysiąc sześćset po spocie, cztery tysiące pięćset damage'a strzelanego. Także coś tutaj na ślepo wpadło albo po obserwacji, po obserwacji, po obserwacji. Czyli w zasadzie tego spota trochę więcej tutaj wpadło, bo mamy sześćdziesiąt pięć i sześć. Hmm, zrobiliśmy właśnie tysiąc sześćset spota, cztery i pół tysiąca damage'a, jeden frag. No na minus, wiadomo, tutaj gramy na bogatym zestawie. Yy, I w ile bitew się udało bić tą pierwszą odznakę? dziewięćdziesiąt trzy bitwy. Dopiero pierwsza odznaka. trzy tysiące sześćset czterdzieści damage'a robię na tysiąc trzysta siedemdziesiąt spota, także te pięć tysięcy tutaj niby jest. I w zasadzie zagraliśmy dziewięćdziesiąt trzy bitwy.
Także no, to pięć tysięcy muszę trzymać, a przy następnym filmiku mam nadzieję, że uda się już tutaj pokazać jakieś pięć sto, aby to jednak podnosić cały czas. Trochę tutaj dużych kalibrów specjalistów wpadło. No i co, to byłoby na tyle w zasadzie z tego, w tym filmiku. Dosyć długi, bo długa bitwa i żeśmy ją całą już do końca obejrzeli. I co? Widzimy się w następnych odcinkach, nie tylko z Huragana, ale też z markowania innych pojazdów i do usłyszenia. Cześć!